I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, widzowie, to jest kolejny odcinek z kanału z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że będziemy sobie kupowali nowego skinka. Ale zanim to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, pod tym filmem napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie więcej. Przypominam, że lecimy po 2000 subskrypcji, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o sobie, czyli wbicie 2K subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. Moi drodzy, tak, dobrze słyszeliście, kupujemy dzisiaj sobie nowego skinka, nie będzie to skinek do Penny akurat, którą mam wygraną w lobby, a będzie to, widzowie, skinek do Janet. Tak, widzowie, skinek do Janet, bo jeśli sobie wejdziemy w Janet, moi drodzy, no to mamy skinka jak? <laughs> Valkyria? Widzowie, tak, chyba tak. No chodzi Valkyria, no Valkyria Janet. Chodzi mi o tego epickiego skinka. Grawitacyjna, widzowie, Janet. To jest chyba bardzo rzadki skinek. Ten jest mityczny na pewno, wiem, że ten jest bardzo rzadki. No ogólnie, widzowie, nie mam jakichś dobrych skinków do Janet. Nawet jak sobie tutaj wejdziemy w katalog, moi drodzy. Wchodzimy sobie w katalog. Wchodzimy sobie, widzowie, w Janet. Poczekajcie, moi drodzy. Wchodzimy sobie w Janet. Mamy ją, widzowie, gdzieś tutaj. Gdzie jest Janet, moi drodzy? Tu jest Janet. No i mamy właśnie tą grawitacyjną Janet i to jest skin rzadki, nawet nie bardzo rzadki, a rzadki. Więc widzowie, no taki mech. Tego nie będziemy kupowali, gdyż to jest skin bardzo rzadki. A druga sprawa, nie podoba mi się aż tak. No ten jest OP, bo jest, widzowie, bo jest mityczny i on ma super w ogóle ataki. Zobaczcie, że sobie przetestujemy. Skoro jest odcinek o Janet, to dlaczego mamy nie przetestować tego skinka, a raczej jego ataków? Ma super, no bo to jest mityczny skin. To w sumie się nie dziwię, <laughs> moi drodzy, że ma super ataki. No ale widzowie, niestety jego dzisiaj nie kupujemy. No i widzowie, mam jeszcze tą Valkyrię Janet, mówiłem, że to jest, widzowie, epicki skin. No i oczywiście, widzowie, została nam Mroczna Wróżka Janet i to ją dzisiaj sobie zakupimy, gdyż jest, widzowie, chyba <laughs> najlepsza oferta, widzowie, w życiu, bo ze 150 gemów jest przecena na zaledwie niecałe 40. Więc widzowie, jak z takiej oferty można nie skorzystać? Zobaczcie, wchodzimy sobie w sklep, nowe spraye, widzowie, nowe spraye będzie chyba trzeba zakupić to, widzowie, food i to zety w przyszłości, ale to się pomyśli. W ogóle super skin do Juju, super skin do Juju, tak by the way. Też nad nim myślałem.
Ale widzowie, jak zobaczyłem to, to ja mówię, dobra, od razu kupuję. Jeszcze jest kozacka ikonka, kozacka odznaka i jeszcze spray, widzowie. Rozumiecie, za 40 gemów. Patrzcie, jak sobie tutaj, ja wiem, że to są, widzowie, spraye, widzowie, po prostu drużyn esportowych, ale nieważne, spray 30 gemów. A tutaj, widzowie, za 40 gemów mamy spray, czyli to co tam, odznakę, ikonę plus skina epickiego. Widzowie, jak z tego nie skorzystać, jak z tego nie skorzystać? Widzowie, nawet spoko są jeszcze ataki. Ataki też są spoko. Nie są jakoś wybitne, ale przypominam, to jest skin epicki, nie mityczny, więc i tak myślę, że niezłe są te ataki, zobaczcie. Naprawdę te ataki wyglądają spoko. Tak wygląda ulcik, tak wygląda ulcik, widzowie, no nie jest zły, nie jest zły. Ogólnie Janet fajnie wygląda, widzowie, w tym skinie. Podoba mi się ta Janet w tym skinie, więc widzowie, dodaj skilla, <laughs> dodaj skilla, więc ja ją kupuję za 3, 2, 1.
Stop! Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Widzowie, kupiliśmy mroczną wróżkę Janet, widzowie. Mroczną wróżkę Janet. Tak ona się prezentuje. Jestem, widzowie, mega, mega zadowolony. Jeszcze odznaka, spray oraz ikona, więc tym bardziej się cieszę, widzowie. Wchodzimy sobie teraz, moi drodzy, w Janet. Teraz, moi drodzy, sobie wchodzimy w Janet. No i musimy, widzowie, zająć się teraz tak. Będziemy grali, widzowie, tymi dwoma skinkami. Tym nie, widzowie, tym nie. Tymi dwoma albo samym tym. Ale ja bym zagrał sobie, widzowie, tymi dwoma, gdyż są dwa epickie. Teraz byśmy sobie, moi drodzy, zmienili tutaj tak. Wzięlibyśmy, to może być, widzowie, taka może być. I w sumie taka może być. Nie jest źle, nie jest źle, widzowie, nawet spoko to wygląda. I spray raczej sam się, widzowie, już tutaj dodał. Nie, nie dodał się. No dobra, to możemy w sumie tym, widzowie. No i dobra, i spróbujmy zagrać. Ikonki sobie nie ustawiam, widzowie. Ikonki sobie, moi drodzy, nie ustawiam, choćbym mógł, widzowie, choćbym mógł na potrzebę tego odcineczka. Więc tak też zrobimy. Gdzie jest ta ikonka? Gdzie jest ta ikonka, widzowie? Gdzie jest ta ikonka Janet? Czy ja jej nie widzę? Czy ja jej serio, widzowie, nie widzę? Mam, widzowie, obraz i mam jej obraz w oczach. Tylko nie potrafię jej O to mi chodziło, widzowie, o to mi chodziło. No i byśmy sobie zagrali, widzowie, nie wiem, może być solo, <laughs> może być nawet to solo.
Nie chciałbym spaść z 700 pucharków. Serio bym nie chciał spaść z 700 pucharków, bo ciężko było to wbić, nie będę ukrywał. Ale widzowie, co będzie, to będzie. Ja chcę przetestować skinka. Po drugie gram z samym gadżetem. Nawet bez, widzę, Star Powera, bez Jesusów. Więc to jest drugie utrudnienie. Ja bym, widzowie, jakoś chciał zaraz uciec, bo tutaj widzę Hanka. To mi się nie podoba, bo Hank jest w mecie ogólnie. Hank jest w mecie. Poprzez tego, widzowie, Hypercharge'a, coś do niego, poprzez tego Hypercharge'a, potem Hypercharge jest za OP, za OP. Nie, nie, nie. Dobra, uciekliśmy, nie, jak ten Edgar skoczy, dobra, GG, na szczęście na niego skoczył. Beka, beka w sumie, bo ja sobie ładuję ulta. Poróbmy, poróbmy, proszę go, poróbmy. Dobra, mamy cuba, mamy pierwszego kubika. Ja bym chciał go porobić, widzowie. Dobra, ulta, nabiłem sobie ulta, więc to w sumie GG, widzowie. Aj, 4000 HP mi zadała. Ona jest, widzowie, jakaś inna. Ona jest inna, 4000 życia mi zabrała, nie, nie mogę, widzowie. Dobra, możemy być tutaj, możemy być tutaj. Dobra, dobra pozycja w sumie, widzowie. Top 4 jesteśmy. Ja mam ulta i gadżet. Ulta i gadżet mam. Nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Jest wręcz dobrze, jest wręcz dobrze. No myślę, widzowie, że taki top 3 bym ugrał. Top 3 bym ugrał. Dlaczego nie wyżej, widzowie? Dlatego nie wyżej, gdyż, widzowie, mam jednego Power Cube'a. Oni tam na midzie pewnie mają, widzowie, no 3-4 to minimum mi się wydaje. A może nawet więcej. Więc wydaje mi się, że tutaj takie top 3 powinienem ugrać, gdyż mam ulta. Widzę, że jest ten Barley porobił Piper. Piper mnie mocno obijała, więc, widzowie, może nie być w sumie tak źle. Może w sumie nie być tak źle. Widzę, że tam Barley sprawdza krzaki. Ja bym w sumie uciekł, ale to zrobię w inny sposób. Zrobię to w taki sposób, moi drodzy. Dobra. Nie było tak, nie było źle, nie było źle. El Primo tu jest, El Primo tu jest. To już mi się dużo mniej podoba, to już mi się dużo mniej podoba. Fajnie, jakbyśmy się sfokusowali na tego Barleya. No nie, no nie, stój, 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 byku. No to GG, to GG, moi drodzy. Dobra, dobra, jest szansa, jest szansa, jest szansa, jest szansa. Dobra, GG, GG. Top 2, top 2, top 2, dobra, top 2, widzowie. Nie było szans na tego El Primo, on miał 8 power cube'ów. Ale dobra, top 2, ja myślę, że będzie top 3, a jest top 2, widzowie, więc jest giga dobrze. Ja się cieszę, pucharki na plus, widzowie, pucharki na plus. Tu w ogóle jest jeszcze Battle Log, widzowie, z ostatnich gier, jak wbijaliśmy w ogóle Dynamike'a, widzowie, jak wbijaliśmy Dynamike'a na 1000 pucharków. Dla Tier Maxa tutaj właśnie są powtórki jeszcze, bo to dosłownie grałem przed chwilą. Ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!